Dzisiaj kolejny odcinek z cyklu Trudne decyzje. Jak część z Was wie, zazwyczaj poruszam ten temat w kwestii życia za granicą i rozważania powrotu do Polski na stałe, czy też na odwrót, jak ktoś żyje w Polsce i rozważa wyjazd za granicę, to też może być w podobnej sytuacji i nie wiedzieć, gdzie żyć i być. Natomiast ten temat trudnych decyzji tyczy się tak naprawdę każdej sfery życia i czasami zdarzają się takie przypadki, że nie wiemy, co zrobić. Czy A, czy B, czy w górę, czy w dół, czy w lewo, czy w prawo. I tak sobie ostatni raz myślałam i to wymyśliłam, że właściwie jest takie jedno słowo, koncept czy kierunek, który można powiedzieć, że rozwiązuje sprawę. Jest to proste, ale niekoniecznie łatwe. I to magiczne słowo to jest prawda. Prawda, no właśnie. I co to tak naprawdę znaczy? Czy jesteśmy ze sobą w prawdzie? Czy rozważając jakąś kwestię, zastanawiając się, czy coś zrobić i nie wiedząc, w którą iść stronę, czy tak naprawdę jesteśmy ze sobą szczerzy? Czy wiemy lub próbujemy się dowiedzieć, co byłoby dla nas najlepsze na ten moment? Najlepsze to wcale nie oznacza najłatwiejsze. Powiedziałabym, że chyba nawet zazwyczaj takie nie jest. Zwłaszcza jeżeli się zastanawiamy i nie możemy wymyślić, co zrobić, to wtedy bym powiedziała, że raczej się zastanawiamy, bo być może ta lepsza opcja i my potrafimy to wyczuć tak naprawdę, co jest dla nas lepszą opcją, ale niekoniecznie się do tego przyznajemy. I właśnie zazwyczaj ta lepsza opcja wcale nie musi być łatwiejsza, a wręcz przeciwnie, bo często jest to coś, co jest nieznane, wymaga przeorganizowania czegoś, być może nauczenia się czegoś, porzuc- porzucenia coś, co znamy, opuszczenia niekiedy tak zwanej um, złotej klatki y, czy strefy komfortu, która wcale już nie jest taka komfortowa i dlatego też prawdopodobnie zastanawiamy się nad zmianą. Ja często podaję ten przykład życia za granicą, bo czasami jak się już zasiedzimy na emigracji, a wcale do końca nie mamy poczucia, że jesteśmy tam w domu albo nie widzimy siebie koniecznie na dłuższy okres czasu, ale to też może być sytuacja, jak na przykład ktoś jest w związku, w jakiejś pracy, także powiedziałabym, że mechanizm jest dosyć uniwersalny.
No ale pojedziemy tym przykład, z tym przykładem za granicą i właśnie czasami jak się tak zasiedzimy, już tam się urządzimy, ale tam do końca mimo wszystko coś nam tam zgrzyta i nie do końca gra, no to wtedy właśnie jest takie zastanawianie się, a często coś tam mówi, że no to niekoniecznie jest to miejsce. Tak naprawdę się nad tym dobrze zastanów i podejmij kroki. No ale właśnie ponieważ nie jesteśmy do końca przekonani i boimy się, co mogą te kroki przynieść, jakie mogą przynieść konsekwencje. Często boimy się, że będzie gorzej, no bo w tej sytuacji, która jest obecnie, czy to w danym kraju, w związku, czy w pracy, zapewne są jakieś plusy. Coś, co, coś z czego korzystam, to właśnie może być po części urządzone życie, zarobki albo jakiś komfort związany z bycia, z byciem z kimś. I ponieważ mamy tam jeszcze jakieś korzyści, a to nieznane jest takie niepewne, no nie wiadomo tak naprawdę co będzie, no to wtedy mamy takie rezerwacje. No bo jeżeli by nam ktoś powiedział, że słuchaj, zostawiaj to, nic nie tracisz, jedziesz na przykład do Polski czy do kraju B i tam będzie lepiej, albo zostawiaj tę osobę, no bo za chwilę spotkasz taką osobę i będzie dużo lepiej, albo zostaw tę pracę, no bo za chwilę znajdziesz dużo lepszą, no to czy my byśmy się wtedy zastanawiali? No przypuszczam, że nie. Przypuszczam, że wtedy decyzja byłaby dużo prostsza. I możesz sobie teraz tak pomyśleć, gdyby ktoś ci na przykład powiedział, że jeżeli opuścisz daną sytuację i masz na przykład gwarantowane, że to, co przyjdzie kolejne, będzie lepsze, no to co byś powiedział, powiedziała? Okej, w takim wypadku idę w to, czy nie? I żeby było jasne, ja nie twierdzę, że tak będzie, tylko może zadaj sobie takie pytanie, że gdyby nie było tego ryzyka, nie było tego lęku, no to co byś zrobił? I tutaj właśnie znowu jest kluczowe słowo prawda. Czy jesteś w prawdzie ze sobą? No bo to wbrew pozorom wcale nie jest proste i tak naprawdę brzmi to czasami banalnie, no bo prawda, no tak ktoś może pomyśleć, że to takie podniosłe, podniosłe słowo, czy nawet te moim zdaniem znakomite słowa tylko prawda was wyzwoli. Też niektórzy mogą tak ym, traktować jako takie hasełko, a ja uważam, że wcale takie nie jest. I dla wielu z nas, myślę, że poniekąd dla wszystkich z nas, przynajmniej na jakimś etapie życia i w niektórych kwestiach, bycie ze sobą w prawdzie to jest jedna z trudniejszych rzeczy. A dlatego, że chociaż prawda jest prosta, nie zawsze jest łatwa. Na przykład ym, często prościej jest się uśmiechnąć i kiwnąć głową, niż na przykład powiedzieć, że Czegoś nie zrobię, bo nie mam ku temu środków, przykładowo, tak? No bo to też często może się wiązać z jakimś dyskomfortem, być może wejściem w konflikt. I myślę, że większość z nas, o ile nie wszyscy, znają tę sytuację. Ja na pewno też takie sytuacje znam i mogę tylko powiedzieć, że nie zawsze zachowuję się wzorowo. Nawet nie wiem, szczerze mówiąc, czy w większości przypadków zachowuję się wzorowo, ale często jestem świadoma albo coraz częściej, kiedy tak naprawdę w tej prawdzie ze sobą, kiedy tak naprawdę w tej prawdzie ze sobą nie jestem. I myślę, że to jest dobre na początek, żeby to w ogóle rozpoznawać i też wbrew pozorom jest to dosyć dużo, bo często nie lubimy się do tego przyznawać. Jednak mamy te swoje racjonalizacje, mamy te swoje korzyści, te łapóweczki, co nam daje obecna sytuacja, która być może nie jest idealna, no ale są te plusy. No jest ta kasa, no jest ten partner, jest ta wygoda, jest to znane, więc w tym zostajemy. No i tak jak powiedziałam, gdyby tylko to było takie łatwe, no gdyby to, to było takie łatwe, to ja prawdopodobnie nawet bym tych odcinków nie nagrywała, no bo bym nawet nie znała tego problemu. Ale ponieważ y, też znam to z autopsji w różnych, w różnych tam sytuacjach życiowych i też się lubię pokręcić w kółko, jak część z Was już wie, no to dlatego poruszam ten temat. I, i właśnie też tak sobie pomyślałam, że właściwie jeżeli miałabym czegoś życzyć na końcówkę roku albo na nowy rok, tym, którzy się tak kręcą w kółko, również sobie, no to myślę, że życzyłabym odwagi bycia w tej prawdzie i wybierania też rozwiązań, które niekoniecznie są najwygodniejsze i najłatwiejsze, ale być może gdzieś tam w środku, w głębi, głębi wiemy, że byłyby dla nas lepsze w takim dłuższym okresie czasu. I teraz też chcę zaznaczyć, że nie, nie twierdzę, że trzeba się rzucać w cokolwiek, wybrać cokolwiek, chyba, chyba że tak cię woła i tak, tak to czujesz, no to, to pamiętaj, że zawsze decyzja należy do ciebie. Ja tutaj nie mówię, co kto ma robić. Więc no, w każdym razie to nie chodzi o to, żeby się um, rzucić w byle co, no ale myślę, że to, co jest ważne, to to, żeby się wyciszyć, zatrzymać i faktycznie y, skontaktować z tym, co jest w środku. I to, i to nie, nie zawsze jest proste. Czasami może być, zwłaszcza jeżeli na przykład żyjesz w takim pędzie, zajmujesz się wieloma rzeczami, latasz ze spotkania na spotkanie, tu telefon od koleżanki, tutaj spotkanie z kimś na kawę i nie ma czasu pomyśleć. I faktycznie, jeżeli na przykład znajdziesz sobie taką przestrzeń, albo chociażby taki weekend tylko ze sobą, na przykład w lesie, No to wtedy możesz dojść do tej odpowiedzi. Ona się może pojawić bardzo szybko, jeżeli zrobisz na to przestrzeń. No ale czasami jest tak, że robimy tę przestrzeń, a mimo wszystko ta odpowiedź się nie pojawia. Ja bym wtedy zaryzykowała stwierdzenie, że być może to jeszcze nie jest, nie jest dobry czas. Ale wiecie, no wszystko zależy tak naprawdę od, od, od sytuacji i, i ale, tak, ale też to my możemy sobie odpowiedzieć, czy jeżeli z czymś zwlekam, to dlatego, że y, wybieram tak się kręcić w kółko i nie mam odwagi, żeby zrobić jakiegoś kroku, czy, czy faktycznie y, chcę podjąć decyzję za wcześnie, a to może być, a być może to nie jest jeszcze odpowiedni moment. No i ja tego nie wiem. Nawet w swoim przypadku, w, kwestii, w części kwestii też tego nie wiem, ale, ale tak czuję, że się dowiem prędzej czy później. Wolałabym prędzej, ale, ale te moje, to moje myślenie życzeniowe to niekoniecznie działa tak, jakbym chciała. No i właśnie, no to ty musisz już sobie odpowiedzieć na to pytanie, ale, ale myślę, że warto próbować się z tym skontaktować na różne sposoby. To właśnie może być jakiś cichy weekend w lesie, bo w naturze to często potrafimy się jakoś tak skalibrować, powiem takie modne słowo, <laughs> skalibrować, czy, czy jakoś tak może nastroić, że, że te odpowiedzi przychodzą prościej. Jak często powtarzam, warto jest spróbować na jakiś czas wyłączyć myślenie, bo jeżeli myślimy, myślimy, myślimy i nic nie możemy wymyślić, no to to znaczy, że to myślenie raczej nie jest efektywne, nie przynosi pozytywnych rezultatów, takich jakbyśmy chcieli, więc wtedy warto wejść tak bardziej w ciało, w czucie, moim zdaniem, i wtedy na przykład właśnie pójść sobie na ten spacer, pobyć trochę w naturze, być może pobiegać, po, popływać, potańczyć, posłuchać muzyki, najlepiej takiej bez słów, no żeby, żeby ten umysł czy tam mózg zaktywować najbardziej jak się da i żeby też takie uśpione części poruszyć. Ja też czasami daję takiego tipa, który u mnie się okazał dosyć pomocny. Lubię pisać dwiema rękami. Mam jedną dominującą, w moim przypadku to jest prawa, ale codziennie sobie piszę też trochę lewą, to jest zazwyczaj rano, właściwie prawie zawsze. I, i też kiedyś właśnie wyczytałam i myślę, że to się sprawdza, tak mogę powiedzieć po sobie, że w momencie, kiedy piszemy tą lewą ręką, to też się coś, coś uruchamia, coś uruchamia. I to, to jest też logiczne, no bo wtedy bardziej pracuje ta druga półkula. I, No i nasz mózg jest stymulowany, dlatego polecam zrobić takie ćwiczenie. Kiedyś jak robiłam jakiś czas temu warsztaty z kreatywności, to też było jedno z ćwiczeń, żeby pisać przez pięć do dziesięciu minut lewą ręką o czymkolwiek tak naprawdę. I, i wtedy uczestnicy też mieli, mieli trochę zabawy. I wierzę, że jest to dobre dla naszej kreatywności. Też, też przypuszczam, takie, takie mam odczucie, że mózg nam może też sprawniej pracować. No ale przetestujcie to sami, bo jakiekolwiek nie dostaniecie rady, czy to taką, czy jakąś inną, czy jest milion badań naukowych potwierdzających, no to moim zdaniem wszystko się sprowadza do tego, że warto to przetestować na sobie, zobaczyć, jak to działa dla Was, bo to, że na przykład działało to dla dziewięćdziesiąt pięć, dla dziewięćdziesięciu pięciu procent ludzi przykładowo, to wcale nie oznacza, że nie znajdziecie się w tych pięciu procentach, no, którzy nie znajdą pewnego rozwiązania, dla których to, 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 to rozwiązanie nie będzie efektywne, jak na przykład dla tych dziewięćdziesięciu pięciu procent, więc polecam to testować, zobaczyć, jak to w Waszym przypadku działa. I też tutaj taka uwaga, że zazwyczaj, znaczy może tak być, że jedno zastosowanie nie przyniesie rezultatów, także warto to przez jakiś czas spróbować, bo nawet z pisaniem, jeżeli na przykład zdecydujecie pisać w dzienniku, czy obu, oburęcznie, obiema rękami, no to, no to warto zobaczyć po jakimś czasie, co Wam to daje, nie? Także, także jeden raz, czy tam, jak to się mówi, jaskółka wiosny nie czyni, więc polecam też trochę wytrwałości i, no i też sprawdzania, jak się, jak się po prostu z tym czujecie, bo czasami nawet jak się tak na chwilę zatrzymamy i jeżeli na przykład piszesz prawą ręką i złapiesz długopis w lewą rękę i zaczynasz pisać, to, to czasami nawet tak się możemy poczuć jak dziecko. Jak to, nie wiem, kiedyś tam w pierwszej klasie, czy może jeszcze wcześniej się zaczynało pisać i się bazgrało jak kura pazurem i, i to też było, myślę, takie dosyć ekscytujące, jak to pismo się stawało coraz wyraźniejsze. Więc, więc myślę, że ciekawy eksperyment. No więc takie też zalecam różne um, sposoby na pobudzenie tego umysłu albo wyjście z tego, z tego myślenia, czyli ten spacer, taniec, bieganie, pływanie, jakaś medytacja, mindfulness. Jest, jest też ten taki trend, nie wiem, czy to dobre słowo, forest bathing się nazywa, Shinrin-yoku chyba w Japonii, że no te kąpiele leśne, nie? Czyli no to właściwie bycie w naturze, które pomaga nam tak się dostroić do tego naturalnego rytmu, a natura działa tak uspokajająco.
A działanie uspokajające to taki bardziej klarowny umysł, a moim zdaniem też bycie w tej prawdzie i podejmowanie decyzji, które są zgodne z nami, no wymaga klarownego umysłu, a taki, który się właśnie tak kręci, jest tam dużo chaosu, nie wie właśnie czy w lewo, czy w prawo i tak ciągle racjonalizuje i wymyśla i czasami też wpada na jakieś takie bardzo dziwne, nieprawdopodobne scenariusze. Zazwyczaj są takie lęki, że jeżeli to zrobię, to wydarzy się A, a później się wydarzy B, a później się wydarzy C, a już pod koniec to tak naprawdę umrę i nie przeżyję i nie wiadomo, co się wydarzy. No tak, tak myślimy, tak po prostu działamy. I śmiem tutaj twierdzić, że bardzo duża ilość osób tak działa, w tym, w tym ja też mam takie, takie tendencje, chociaż pracuję nad tym już od wielu lat i też widzę, widzę, widzę różnicę, jak sobie porównam na przykład, jak, jakie miałam procesy myślowe nawet kilka lat temu, także, także chociaż na co dzień się tego tak nie widzi, to jak czasami sobie pomyślę, na jakie pomysły wpadałam no jakiś czas temu, to sobie myślę, że no, war-, warto było się temu przyglądać. Więc tak, no tutaj już zbliżając się powoli ku końcowi tego odcinka, no to zalecam właśnie, żeby być w tej prawdzie, jeżeli na przykład nie wiecie, co, co macie zrobić. Tak naprawdę wiecie, tak naprawdę my to gdzieś wiemy w środku, tylko jak to się mówi, jeżeli ktoś stoi na drodze, to zazwyczaj jesteśmy my sami i jeżeli nie chcemy podjąć jakiejś decyzji albo nie jesteśmy gotowi, no to właśnie albo to może nie jest odpowiedni czas, albo po prostu no, boimy się zmiany. Nie chcemy się zmierzyć z, z potencjalną porażką na przykład. Jednak wybieramy te sprawdzone rzeczy, które być może nie są idealne, no ale, no ale są znane, są znane. Czasami się mówi, że gwiazdka jowo, ale stabilnie. Nie mówię, że ty tak masz, no ale czasami tak jest, że o, jest jak jest, no ale przynajmniej znane, znane zło lepsze niż nieznane nie wiadomo co. To tak, tak, tak często sobie myślimy, także, także no, ym, życzę dużo odwagi, żeby właśnie stanąć w tej prawdzie i jeżeli coś nas powstrzymuje, to żeby do tego dojść. Ja też wrzucałam takie nagrania, taka medytacja prowadzona i też checklista, gdzie tam ym, polecam, polecam Wam, no tak, tak to nazwę, chociaż nie wiem, czy ja tam coś polecam, ale w każdym razie chodzi ogólnie o to, że jeżeli też chcemy podjąć jakąś decyzję, to warto jest sobie ustalić priorytety, co jest dla mnie w tym momencie najważniejsze, bo jeżeli tak dojdziemy do dwóch, trzech rzeczy, które są dla nas ważne, to wtedy z tego się może wyłonić na przykład, czy kraj A, czy kraj B, czy ten związek, czy inny związek, czy ta praca, czy inna praca. I jeżeli jesteście w takich właśnie klinczach, no to też możecie sobie sprawdzić te nagrania To się chyba, chyba nazywa emigracja, medytacja, czy coś takiego, czy no, albo coś z checklistą, także, także jest to dostępne. I, a nawet jeżeli to jest jakiś inny temat, to też sobie możecie, możecie sprawdzić, bo tak jak mówię, no, mechanizm jest podobny. Mechanizm jest podobny bez względu na to, o jaką chodzi decy-, o, o jaką chodzi decyzję, bo to są rzeczy uniwersalne, to jest taki recykling, że powstrzymują nas no, często te same obawy. Tak naprawdę jesteśmy bardzo podobni. Jesteśmy inni, a i owszem, każdy ma coś unikatowego, no i to jest tak, no, to, i to jest piękne, ale jeżeli chodzi o te emocje, e, które nas, e, że tak powiem, często udupiają, użyję tego słowa, bo jednak istota ludzka ma to do siebie, że, e, często za bardzo ulega tym emocjom, więc, ym, potrafią one nas, y, wpuścić w maliny. To też mówię ze swojego doświadczenia i, i moim zdaniem warto się jest im tak przyglądać i tak traktować je trochę no, na chłodno, a nawet bardzo na chłodno. I wtedy jak te emocje się uspokoją, zwłaszcza właśnie takie emocje typu lęk, niepokój, te ruminacje, wymyślanie nieprawdopodobnych scenariuszy, no to jak to się uspokoi, no to wtedy ta jasność się zazwyczaj wyłania. Czasami może to trochę potrwać, to nie jest tak koniecznie, że wystarczy jedny week-, jeden weekendzik, aczkolwiek tak też może być. Czasami to jest moment, czasami pięć sekund i bam, po-, pojawia się jakaś, ym, żarówka i wiemy, co robić. To też znam z, z autopsji, także jakie tam też działają siły, że czasami wpadamy na coś szybko, a czasami tak się kręcimy, tego nie wiem. Myślę, że to też jest częścią tajemnicy życia i nie musimy wiedzieć wszystkiego. A też jak się pogodzimy z tym, że no czasami jest i czas na to, żeby się pokręcić w kółko i a nawet, e, jak to się mówi, przyglebić, no to, no to myślę, że trochę się, trochę się żyje łatwiej, ale, ale jestem też przekonana, że warto dążyć do życia w prawdzie, tym bardziej, że żyjemy w specyficznym świecie i, i wydaje mi się, że jest, są bardzo duże starania, żeby nas od tej prawdy odciągnąć. Czy to przez namawianie nas do kupowania różnych rzeczy, na przykład w reklamach, czy teraz w erze A I to często jest tak, że nie wiemy, czyje zdjęcie, czyj głos jest, y, prawdziwy. Nawet, no słuchajcie, pewnie widzieliście też takie reklamy, że niby, mm, prezydent czy jakaś znana osobistość zachęca, żeby inwestować w coś i te w ogóle reklamy nie są jakby blokowane przez platformy, co w ogóle mi się wydaje skandaliczne, ale, ale to nie jest na ten temat, ale no też jak żyjemy w takim świecie, że widzimy no tyle tej sztuczności, albo też jak się często klika na jakieś wideo czy na jakiś kanał, no to właśnie tylko jest mnóstwo tego kontentu, jest mnóstwo tych nagrań, a wszystko no właśnie generowane takim sztucznym głosem. I nie mówię, że te treści są jakieś do D, bo, bo często to są takie też sensowne treści, ale no ja tak mam na przykład, że jak słyszę ten sztuczny głos, to mnie jakoś często się wyłączam. Często się wyłączam, chyba że temat tak mnie zaciekawi, że, że po prostu chcę się dowiedzieć i mi nie przeszkadza ten głos, no to, no to wysłucham, ale zazwyczaj mam tak, że, no, że, że po prostu mi to jakoś tam nie leży. Jak, jak słyszę, że to jest taki automatyczny głos, a jeszcze po polsku to często słychać, bo po angielsku jest akurat mniejszy problem, bo na przykład po polsku mówimy mówiłem, mówiłam, jak na przykład kobieta mówi mówiłem <laughs> tym sztucznym głosem, no to słuchajcie, no dla mnie to już jest takie, no nie, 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 nie dam rady. No więc tym bardziej zachęcam do tego, żeby stawać po stronie prawdy w miarę możliwości, bo nie jest to proste i nie zawsze potrafimy, jesteśmy w stanie znaleźć no, tyle siły, żeby, no, żeby na przykład, nie chcę mówić, że postawić się czemuś, no ale, no ale wybrać tę mniej wygodną opcję i na przykład wyrazić coś, czego druga strona by nie chciała usłyszeć i czasami jest wygodniej kiwnąć głową i powiedzieć pewnie jasne, ale, ale to wiecie, to tak jak się to, to, to robi tego za dużo, no to później, yy, później możemy nie być z tego zadowoleni tak sami ze sobą, dlatego tym bardziej polecam, żeby w tej prawdzie stanąć i jeżeli chodzi o, o decyzję, no to odpowiedzieć sobie na to pytanie, co jest dla mnie ważne, co byłoby dla mnie dobre, gdyby nie było tego lęku, gdyby na przykład nie było ryzyka, co nie jest równoznaczne z tym, że go nie ma, ale gdyby nie było tego ryzyka, to czy na przykład zrobiłabym to, czy zrobił, zrobiłbym to. Także myślę, że to też jest taki dobry, dobry wyznacznik, żeby sobie zadać to pytanie, jeżeli na przykład strach przed nieznanym by mnie nie powstrzymywał, no to wtedy czy byłbym, czy byłabym chętna, żeby podjąć tę decyzję. I to, słuchajcie, to, to może być odpowiedź i to wcale nie znaczy, że trzeba się, trzeba w to wchodzić w tej samej sekundzie, czy za dzień, za tydzień, czy nawet za miesiąc, ale to już może być taki wyznacznik, że być może warto rozpocząć takie planowanie albo rekonesans, badanie terenu, Także, także myślę, że to jest coś, coś do, do przemyślenia i też dobre pytanie do zadania sobie, nawet można sobie tam popisać w dzienniku, czy gdybym miała gwarancję, że będzie dobrze, to bym w to weszła. Czy gdybym nie miała tego lęku, to bym w to weszła. Czy wtedy coś by mnie jeszcze powstrzymywało? Jeżeli na przykład jest, no, no nie, no nie, no to, to myślę, że to jest taka, wiecie, taka, taki dobry wskaźnik, nie? Ale, ale znowu powtórzę, to wiecie tylko wy, to, to nikt wam tego nie powie, nie powiem tego ja, nie powie żadna inna osoba na, na YouTubie, czy nie wiem, gdziekolwiek. Bo my wiemy, my, my jesteśmy szefami swojego życia, my wiemy, czego chcemy. Nawet jak się do tego nie przyznajemy, no to my wiemy, czego chcemy. Wiemy, jakie mamy ograniczenia, też te, które przydałoby się przekroczyć w jakiś, no, rozsądny sposób, bo też nie ma co się na przykład na siłę wrzucać w, w strefę paniki, że tak powiem. To też często z tego nie wychodzi nic dobrego, ale tak z głową i z sercem, z takim właśnie miszu-, miszungiem, powiem trochę po niemiecku, z takim miszungiem głowa i serce, to całkiem, całkiem zgrabnie można przejść przez to życie, a przynajmniej przez sporą jego część. Dlatego jeszcze raz życzę sporo odwagi w byciu, w prawdzie. No i wtedy myślę, że będzie dużo prościej. A tak ogólnie życzę wszystkiego dobrego. Podzielcie się w ogóle też, co myślicie o tym. Być może chcecie się podzielić, jakie macie, z jakimi się decyzjami mierzycie. To też jest zawsze fajne, żeby o tym, o tym poczytać, bo jakoś mam wrażenie, że też się robi jakoś raźniej, jak się w tym łączymy. Zwłaszcza jak mamy te swoje rozkminy i jak widzimy, że inni też się z tym mierzą, a nawet być może się mierzyli i już, już z tego wyszli i nawet może mają jakieś wskazówki czy inspiracje, to też myślę, że to jest bardzo fajne i, no i takie fajne, wzajemne wsparcie. Także tyle, już się nie będę rozgadywać, bo mogłabym jeszcze, jeszcze gadać pewnie jakiś czas, a też nie chcę za bardzo przedłużać, także życzę wszystkiego dobrego i do następnego.